Trudna była?
Łatwa.
Łatwiutko.
Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać?
Wszystko.
Tamten pan na 100% napisał, jego się trzeba pytać.
Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać maturę?
No, praktycznie wszystko, jakby no, w porównaniu do poprzednich lat to moim zdaniem i polski, i matematyka to były bardzo proste.
Mhm.
No wiem, no to wiedzieć trzeba było wszystko, no.
Ta wiedza, którą nabyliście, to do czegoś wam się przyda?
Raczej nie.
Na studiach pewnie.
Wy mówicie, że nie.
Nie, tutaj cały rok była nauka i nauka to pasja jest w sumie, no to 100% będzie.
Raczej dobrze.
Dobrze.
No, chyba tak.
Trudna, łatwa?
No tak średnio.
Tak średnio. Długo się uczyłaś?
Nie.
Było genialnie.
Było genialnie, tak? Czyli łatwa była.
Bardzo trudno.
<laughs> Jak wam poszła matura? Opowiadajcie.
Dowiemy się w lipcu.
Co będzie, to będzie.
Ale trudna, łatwa?
Nie, no tak po środku.
Co trzeba było wiedzieć, żeby się zdać?
Dużo zadań było z funkcji, z ciągów.
Mhm.
To jak co roku.
Jak co roku.
Przyda wam się to potem w życiu?
Oczywiście, że nie.
Jak ci poszło?
Chyba dobrze.
Trudne, łatwe?
No, tak. O, pan od matmy na mnie patrzy, więc nasze zadania były.
<laughs> I rozumiem, że sobie z nimi poradziłaś dobrze. Pan słucha.
Myślę, że z większością, które przerabialiśmy, myślę, że tak.
Opowiadaj, jak ci poszło?
No, myślę, że dobrze.
Trudna, łatwa?
Trudna.
Trudna, długo się tak?
Dla mnie była trudna.
Dużo się przygotowywałeś na maturę?
No tak od stycznia, jak skończyliśmy egzaminy zawodowe, to dopiero tak się zacząłem do nich przygotowywać.
Mhm. Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać dzisiaj?
Czy ja wiem, chyba wszystko.
Trudna, łatwa?
No moim zdaniem no nie za łatwo. Znaczy niektóre zadania były nawet takie proste i które się powtarzają, no a niektóre no to takie skomplikowane dość.
Ale zdane.
No miejmy nadzieję.
No trochę ciężko było, mam nadzieję, że jakoś się udało, ale szczerze mówiąc to trochę jestem zaskoczona.
Trudna, łatwa?
No dla mnie troszeczkę trudno.
Mhm. Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać?
No dużo było zadań z funkcji, wykresy też, więc no zadania otwarte były takie no...
Mhm.
Ze dwa były takie łatwiejsze, a tak no dla mnie osobiście trochę trudno.
Ta wiedza, którą nabyłaś, przyda ci się w życiu, jak myślisz?
Myślę, że tak.
Nie jest chyba źle. Spodziewałam się, że będzie gorzej, że będą trudniejsze zadania, ale jest okej, mam nadzieję, że się uda zdać.
Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać dzisiaj?
Dużo było funkcji i geometrii.
Mhm. Przyda się w życiu?
Nie.
Chłopaki, jak wam poszło?
A nawet spoko.
Trudna, łatwa?
W niektórych momentach było ciężko, ale jakoś w miarę możliwości się dało zrobić.
Co trzeba było wiedzieć, żeby zdać dzisiaj?
Dużo o funkcji kwadratowej, też o ciągach, tam były parę zadań zamkniętych i otwartych. No i najbardziej to tam były też o Co tam jeszcze tam takiego było? Już nie pamiętam, bo taki zestresowany to już zapomniałem, co tam były, jakie tam przykłady, ale myślę, że zdane będzie. Bo akurat matematyka jest lepsza niż polski, co wczoraj.